Bierz to, bierz to do Prader. Stoję przed lustrem jak przed diabłem, to znak.
Siema, z tej strony Wikt0ro vskyy, to jest kolejny odcinek z Rise of the Kings. Słuchajcie, już nie ma, już nie ma, a, jest, a jesteśmy, jesteśmy na nowym koncie, bo zapomniałem się logować z, y, ten, wylogować na stare. Więc to słuchajcie, na nowym koncie, nic. Zresztą dzisiaj jeszcze chwilę pobędę, bo pisałem do Benedykta, że mnie nie będzie. Więc... No, bo to patrzymy, co tutaj jest. I mam nadzieję, że mnie nie usuną. Mam nadzieję, że mnie nie usuną. Dobra. My się widzimy za chwilę. Na zdrowie, dziękuję. I słuchajcie, my się za chwilę widzimy, pan leci do G Z P Gwardia Ziem Polskich. Poka- pokażę wam takie coś fajnego, bo patrzcie, co odkryłem um, ostatnio. I patrzcie, jak na przykład napiszemy tutaj I love you. Ogólnie I love. To patrzcie. Usta fajne spadają, dobra. Więc słuchajcie, my się widzimy już po krótkiej przerwie. I za chwilę wlatuje, jesteśmy na naszym koncie. Dobra, witajcie po krótkiej przerwie, już jesteśmy, już jesteśmy mi na koncie. Już jesteśmy u mnie na koncie. I ten, co się stało? Um, um, dla tych, którzy nie lubili P D S, no, nowinę. P D S już nie istnieje. Say what? Że co? Że co? Ale jak to? Dlaczego tak, tak potężny sojusz w, w, w grze mógł upaść? Nie upadł. Nie upadł po prostu. Ci, którzy grają i są na tym, mają konto na tym, tym, to pewnie wiedzą, co się stało z P D S. Zmieni, zmienili nazwę. Już zachęcam do wbijania, do wbijania na do G Z P Gwardia Ziem Polskich, jeżeli owszem jeszcze istnieje. I jak widzicie, P D S zmieniło nazwę na M C U, Metal Caret Unit. Nie wiem, co to znaczy. Ale zapraszam do M C U. M C. To powinno P I S, to powinno P I S. P I S. To byłoby fajne. No już jestem fan, jestem tym.
Na którym ja miejscu jestem? Chyba jestem na ostatnim, coś tak czuję. Nie. To jestem na ostatnim. Nie. Jestem przed, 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 przed. Mam dwudziesty szósty poziom zamku. Um, nie chcę być na R trzy. Ja tutaj muszę się przywitać z moim, z moimi znajomymi. I patrzcie. Ja muszę trochę przyciszyć, bo mnie nie słychać pewnie, więc siemano, ale gry nie słychać. I patrzcie, mogę takich toporników sobie odblokować, więc szybko przyspieszymy sobie trenowanie. Więc przyspieszę trenowanie. No i zapraszam muszę P D S do G, zapraszam do P D S, znaczy G Z P. G Z P, te stare i te nowe. Stare to jest Królestwo trzysta dwadzieścia cztery, nowe to jest trzysta osiemdziesiąt sześć bodajże. No i dobra, no i patrzcie. Mam pierwszych dobra żołnierzy, więc skoro tak, no to musimy... Nie, nie mam powiększenia. Kurde mać. No dobra, więc trenujemy kolejny. Oni są właśnie najlepsi. Więc jak pisałem Benkowi... Boże, czemu to jest M C U? To jest tak dziwnie wygląda to M C U. Nie, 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 nie chcę, nie chcę. Nagrywa się. Tak, nagrywa się, dobra. No to słuchajcie, nie zapomnijcie, czekajcie, bo muszę sprawdzić, coś mamy za inne sojusze, czy w ogóle jeszcze istnieje G Z P? Tak, istnieje G Z P. No to wbijajcie do G Z P, do nas, do U C M C U. Zobaczymy, kto jest w G Z P. Dominika dowozi dalej. Urzędnicy, po Apacz, Blekin, Aniołek. Czekajcie. Poczekajcie, muszę coś sprawdzić. Aha. Czyli Benek powrócił do grania w, w grę. No i dobrze, że powrócił. Nie wiem, czy powrócić. O. Żołnierze wewnątrz. Zużycie zboża. sto tysięcy. Znaczy sto, sto dziesięć tysięcy godzin ranni. Zero.
Za to mogę awansować?
Kowalski, czy ty balansujesz na krawędzi? Wiesz, mógłbym cię zapytać o to samo. Nie mógłbyś, przyszedłem tylko napić się wody. A ja mógłbym cię spytać o coś innego, na przykład o teorię kwantów. No i co wtedy ty miałbyś głupią minę? Dobrze, przyznaję, że pracuję nad czymś, yy, nad czymś groźnym. To było takim wynalazkiem. Zwał się to generator materii transparentnej lub w skrócie gemetrator.
No, mam nadzieję, że wam się gierka podoba. Zostawcie łapeczkę, subskrypcję. Hej, pozdrawiam Jomena, który ostatnio skomentował mój film. Dlatego mogę zdradzić G Z S dla P, znaczy P D, znaczy G Z S, znaczy P D S, P D S dla G Z S. Więc ja to już polajkowałem, śmiałem się z tego, znaczy to śmieszne było. Trochę dobra, więc ja szybko tutaj, tutaj szybciuteńko, szybkiego tryba odpalę. Tu, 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 hazard. No i będziemy zbierać, lecimy na Hansa, na Han, ha, Hans! No bista. Hans? Bo czemu te wszystkie? No to słuchajcie, mordy. Ja tutaj z wami kończę odcinek. Nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji, zostawienie łapeczki w górę. Już jeżeli mnie nie było słychać, to przepraszam jeszcze raz, ja się z wami żegnam. Nie zapomnijcie o łapeczce, każda łapeczka w górę to o, o pięćset, pięćset ile? pięćset dwadzieścia sześć to już wojska więcej. Czyli zostajecie dwa łapeczki w górę, to dwa razy pięćset sześćdziesiąt dwa, no to tysiąc ileś, więc mam nadzieję, ja się z wami żegnam, cześć i czołem, pa pa.